Ridley Scott nie myśli o emeryturze i nie zwalnia tempa. Poznajcie siedem wspaniałych tytułów z jego bogatej filmografii. Tytułowy American Gangster to Frank Lucas, drobny przestępca z wielkimi ambicjami. Po śmierci swojego mentora sukcesywnie toruje sobie drogę na szczyt. Wyzwanie rzuca mu Richie Roberts, jedyny uczciwy glina w mieście. To nie tylko doskonały kryminał, ale też świetnie napisana kronika przemian społecznych. Klasyk lat siedemdziesiątych, tyle że nakręcony trzydzieści lat później. Helikopter w ogniu to napakowana akcją opowieść o odwadze i sile braterstwa w sytuacjach bez wyjścia. Za kanwę scenariusza posłużyła Ridleyowi Scottowi operacja wojsk amerykańskich podczas konfliktu w Somalii. Doskonałe zdjęcia Sławomira Idziaka sprawiają, że możemy się poczuć jak na pierwszej linii frontu. Wirtuozeria Ridleya Scotta dała o sobie znać już w debiutanckim Pojedynku. To jedna z pierwszych produkcji w historii, po Barrym Lyndonie Stanleya Kubricka i Szklanym Sercu Wernera Herzoga, zrealizowana w całości przy naturalnym świetle. Osobista zemsta, która splata losy bohaterów oraz służąca za tło wydarzeń wielka historia, to tematy, do jakich twórca chętnie powracał przez następne dekady. Rzadko jednak efekt był tak dobry. Oscarowy scenariusz Callie Khouri w rękach Ridleya Scotta zmienił się w klasykę kina drogi. Opowieść o dwóch przyjaciółkach, których weekendowy wypad w góry zmienia się w desperacką ucieczkę przed policją, to gorzka refleksja nad kulturą gwałtu i miejscem kobiety w patriarchalnej kulturze. Film trzyma w napięciu, ale potrafi też chwycić za serce, a z takimi dziewczynami jak Thelma i Louise można konie kraść.
My name is Gladiator.
Gladiator to dosłownie Imperium Rzymskie Ridleya Scotta, niedościgniony wzór historycznej superprodukcji. Śledzimy w nim losy Maximusa, zdradzonego generała, który musi walczyć na arenie ku uciesze żądnego chleba i igrzysk ludu. Widowiskowe sceny akcji, a przede wszystkim porywająca kreacja Russella Crowe'a sprawiają, że ten film zostaje w pamięci na lata. Łowca androidów to dzieło ponadczasowe. Utrzymane w neonoirowej konwencji science fiction, mimo upływu lat wciąż zachwyca warstwą wizualną, a kompozycje Vangelisa doskonale podkreślają mroczny klimat metropolii przyszłości. Ridley Scott podejmuje w tym filmie szereg tematów, które są aktualne do dziś, jak relacje ludzi i robotów, czy odpowiedzialność za sztuczną inteligencję. Ten android się nie starzeje.
Obcy, ósmy pasażer Nostromo, zasłużenie cieszy się dziś statusem klasyka science fiction. Ridley Scott po mistrzowsku zagęszcza atmosferę, wygrywając klaustrofobiczny klimat tytułowego statku kosmicznego. Decyzja o obsadzeniu w roli głównej, pierwotnie przeznaczonej dla mężczyzny Sigourney Weaver, była strzałem w dziesiątkę. Ikoniczna bohaterka na miarę ikonicznego filmu.